Siemaneczko, zdrowo, cześć! Sorry za światło, ale mam tu tylko moją torbeczkę. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z chyba waszej ulubionej serii Kucharz! Nie debil. Proszę nie oceniać. Dziś będziemy robić kanapeczki jajeczne z nuggetsami. Jak to wyjdzie? A bo ja wiem. Znalazłem takie bajgle. Więc przygotowany na ten odcinek jestem. Dawno kucharza nie debila nie było. Chyba ostatni kucharz nie debil był 5 miesięcy temu, więc ja nie przedłużam. Lecimy. Teraz trzeba przygotować. Ja. Dobra, to jak już mówiłem, mamy bajgle. Przydadzą się do kanapek jajecznych jajka. Więc parę jajeczek mam. A! I przypominam, to nie jest seria, w której to ja was uczę gotować. To jest seria, gdzie my się uczymy gotować. Bo ja też nie potrafię. Okej. Kurczę, ale kruche te jajka. A, i nuggetsy. Nuggetsy. To akurat już jest zrobione. <laughs> Dobra. Mam specimena w kuchni. Chodź. Chcesz? Nycia. Dobre dni. Będziesz mi tu pomagał. Miejmy nadzieję. Ach. No to co? Zacznijmy od ubicia jajec. Oczywiście nie moich.
O! O! Okej, nie tak miałem na myśli, ale wyszło dobrze. O, chwila nierozwagi. Ten krzyk agonii. A, dobra. Ja nie wiem, czy ja mam to robić na Jezusa, czy pokazywać wam mój jakże zacny bebech. Zróbmy, że będę siedział. No bo po coś wybraliście mnie do oglądania. Raz. Dobra, ja mamy już Za ten czas włączymy sobie piekarnik od razu. Ja już nie będę tych nuggetsów smażył, bo to tylko tłuszcz. Więc takie upieczone też będą dobre. A, by the way, nagrywam to po wrzuceniu odcinka z TikToków, więc to już drugi raz, kiedy pewnie się pojawiło nowe intro, outro. Napiszcie, co o nich myślicie. Ponieważ mi się podobają. Pewnie na ten odcinek jeszcze ulepszę te intra, bo CapCut odmówiło mi wycięcia zdjęć, dlatego one były takie trochę czarne. A przez to, że robię odcinek na szybko, no to... I protip. Jak nie chce wam się męczyć z papierem do pieczenia, to robimy tak. <laughs> Protip. A tak serio, jak teraz rozłożymy, to będzie można łatwo to złożyć. O! Da się, da się.
I stawiam. Ja wiem, że nie wstawiam do nagrzanego pieca. Jakby co, ten piec już jest nagrzany z powodu, że jakieś 2 godziny temu był obiad, więc jeszcze ciepły ten piec jest. No. Więc stawiamy to. O, patrzcie, kto tu przylazł. Pokażę się do kamery. Morduś. Pokaż się. <laughs> No, morduś. Pokaż się do... A. O. Szczur nas. Wyniuchał żarcie i przylazł. No i się piecze. Dobra. Dobra. Wymieszałem jaja. Pokroiłem te bułeczki. Nie mamy niestety już tostera, tego co kiedyś wam pokazywałem, z powodu takiego, że spalił się. Nie, że się spalił w ogniu, tylko że się spalił, że płyta do niego się spaliła. A niestety to nie była taka płyta do wymiany. Więc teraz będzie smażącką. Ja wiem, to jest kurczaczek. Ten kurczaczek jest na jutro. A to jest na dzisiejszą kolację. Dobra. Bierzemy patelnię. Ja nie wiem. Kiedyś, jak nagrywałem jeszcze czasy omleta, to paru osób mnie spytało, czemu kurde smażyłem omleta na jakiejś patelni do grillowania. To była zwykła patelnia, ludzie! No ale teraz mamy taką. Przypatrzcie się, kupiona dopiero na Mango TV. <laughs> Pierw bez oleju, bo pierw te toasty. Dobra. Działa! I niech się robi. Gotowanie. A ty się nie pokażesz w kamerze? Ty tylko coś dobrego byś chciał. Co się dzieje? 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 Co się dzieje?
Tyle. Dostał żarcie i uciekł. Trochę to zajmie. Przynajmniej będę miał wszystkie rzeczy na gotowe. To lekki timelapse, gdy te tościki już się zrobią. Chyba trochę za bardzo przypiekłem. Ale i tak się zje. Nie wolno marnować żarcia. To jest zasada numer 1 na tym kanale. Dobra, wiertarki mają równe prawa i co z tym <laughs> Nie, nie będę. Nie, nie, nie dwa odcinki pod rząd. No. Widzimy się po tostach. Ala Sabeus Satan Kosa Hiso Huso. Nie wiem. A nie ma strzelania mi w kuchni. Do łóżka, chory jesteś. To jest rodzeństwo. O. Dobra, bo teraz muszę jakoś to nałożyć. Czekaj, tu jest spód i tu jest spód.
I wyłączamy gaz. I teraz najważniejszy moment. Będzie przykrywańsko. Pał.
Boom.
Boink.
Bop. Bada bop boom. Pow.
Padoink. Majstersztyk. Zabieraj ten widelczyku. I pozostała jeszcze jedna rzecz. Woo! Pamiętajcie, dzieci, piec jest gorący. Więc jeśli macie w domu jakiegoś dorosłego, no to poproście jego o pomoc. A jeśli nie macie, nic was już nie uratuje. Pamiętajcie, to jest radykalnie niebezpieczne. Radykalnie niebezpieczne. I będzie focia na miniaturę. Macie to za granicą? Nie macie. To jest polskie. Polskie! Dobra, czas przetestować, co my tu we are cooked. Zacznijmy od tego, bo tego się najbardziej boję. To z jajkiem. Nie no, dobra jest, gdybym tylko nie spalił.
Oraz coś na zagryzkę. Szczerze? To oceniam na 8 na 10. Jak na razie chyba najlepsze. Dobra. Co? Nuggetsy, które nie robiłem i bajgle, które kupiłem. Ojeju. Ale to pokazuje, że to jednak nie kucharz, a jednak debil. Cześć!